Jak szwajcarski zegarek.
Mówisz? Proszę.
W lewo, w prawo.
Zajebiście.
Jest dobrze? Siadaj tu, na tym miejscu. O.
Czemu?
No bo ci się lepiej widać, nie? To jest twój reportaż.
No. No to co się stało z tą puszką tej?
Niżej. <laughs> Weźmy tu jakiś ton.
Kurwa ty. Osika jakaś?
Ty, się to ładnie opluczeć.
<laughs> Co?
Jaki delikatny, rozumiesz, to już nagrywa?
Tak jest. Już idzie. Już idzie.
To twoje zdrowie, Bartek.
Mówisz?
Tak jest.
Pod niedoszłe prawo jazdy, tak?
Potem twoje prawo jazdy na motor.
No tak, tak. Powiedz mi, jak robiłeś prawko, ile cię wyniosło wtedy? Bo to było x lat temu już, nie?
Ja prawko robiłem razem A i B kategorię.
O, to szybko poszedłeś.
Bardzo chciałem, nie?
Ale kiedyś tak można było, nie wiem, jak...
Kiedyś tak można było, no.
Też chciałem tak zrobić, ale ojciec nie chciał mi już siana dać, nie?
Już
A to było to chyba troszeczkę drożej kosztowało, tam nie wiem, z 200 zł więcej.
chyba 200 albo 250 tam pamiętam.
Ale to 99 rok był, jak robiłem, nie?
Tak, zdawało się wtedy jeszcze, jak ja zdawałem, to na motocyklu marki WSK. WSK 4, no, 175 pojemność.
Łezka, patrz ty. A daleko nie sięgać, to przecież masz, co masz w garażu? Piękny zabytek, kurde, nie?
W garażu mam jeszcze ETZ 150.
O, teraz gdzieś tam możecie sobie zauważyć, piękna, chodzi.
Tak jest.
Będzie na sprzedaż?
Nigdy.
<laughs> Nigdy mówi nie sprzeda, nie chce sprzedać, nie?
Jest szkoda, szkoda. To naprawdę jest motorek ponadczasowy, nie?
Nie no, teraz te prawa jazdy troszeczkę droższe, jest o wiele droższe, bo standardowo 2,5 koła kurs. Tutaj nieoficjalnie i każdy tak robi, jak się dowiedziałem, można się dogadać z instruktorem. Ja nie będę zdradzał, kogo robię. Czekajcie, niech tym pyrtkiem przyjedzie. No to chyba 30 czy 60 Ursus?
To się wytnie. No, 330.
330.
Jest zabytek już.
O, szedł.
O, chyba na szóstym biegu idzie.
Zabytek klasy 0.
Dymi Scotta Fest. <laughs> No i generalnie no co, no można się dogadać z gościem, gdzie to będziecie robić kurs. Zapłacić dużo mniej. Tak ze spokojem mi się wydaje, że tam z tysiączka można zbić i zrobić taki przyspieszony sobie kurs. To jest dobre, jak wiesz, dobre dla kogoś, gdzie już ktoś tam jeździł sobie jakąś 125 czy czymś, nie?
Dokładnie, jeśli ktoś umie jeździć motorem i jeździł już wcześniej, to jak najbardziej, nie?
Tak. No, akurat troszeczkę jeździłem, zresztą razem jeździliśmy. Dobrze wspominam te czasy. <laughs> Aprilia RS, kurde, 125 szła człowieku jak torpeda, nie?
Szybcy, wściekli.
Ci powiem, że nawet kiedyś udało mi się gościa, kurde, dorwać. Nie wiem, czy widziałeś. Pościg za kierowcą ciężarówki.
Widziałem, no. Tak. Był tam jakiś odcinek jeden o tym, no.
Chyba gdzieś tam na Stophamie jest ten urywek. No ale cóż, no to kurde, tak zaczynają na wstępie, to należy się udać do starostwa i wyrobić sobie numer PKK, który jest oczywiście darmowy, za to się nie płaci, ale zanim się wyrobi ten numer i zgłosi się jakieś tam swoje dokumenty, trzeba zrobić sobie badania lekarskie, gdzie ja też się zdziwiłem, ponoć nie trzeba było. I tutaj ważna sprawa, jak na przykład mieć badania zrobione bezterminowo i lekarz, który zrobi tobie znowu badania na kategorię A i tutaj uwaga, pilnujcie, żeby też wam wpisał bezterminowo, bo może być potem problem, wpisze was na jakiś tam termin, na tam nie wiem, 10-15 lat i za 10 lat będzie trzeba znowu latać po lekarzach, nie? To, co mi akurat babka powiedziała w starostwie, nie?
No to bardzo taka cenna uwaga ci powiem dla tych, którzy robią prawko teraz, nie?
No bo tak. No i takie badania kosztują 200 zł. Także reasumując, 2,5 tysiąca plus 200 zł robi się 2700. To tak ogółem. No i tak, egzamin.
Plus egzamin.
No i jeśli masz już wyrobiony PKK, możesz się zapisać na egzamin teoretyczny. Koszt takiego egzaminu, o ile się nie mylę, kurde, chyba z 50 zł kosztuje. Czy 30 zł? 30 zł ja płaciłem.
30 zł, a praktyczny?
Tak, 30 zł. Praktyczny 200 zł kosztuje.
Czyli doliczamy razem, to będzie?
No to już masz 2930 zł, tak?
No to powiedzmy.
Gdyby mówiąc tak normalnie, gdybyś miał płacić, nie? Za kategorię A, oczywiście mówię, no z 3000, no do tego oczywiście tam dolicz sobie jakieś tam 50 zł czy 100 zł na paliwo, czy na bilety, wiadomo, gdzieś tam musisz przejechać, bo tego też nikt nie liczy, a no jednak to też kosztuje, tak?
No to powiedzmy 3000, no. Oczywiście.
No i cóż, no zrobisz sobie, kurde, ten pierwszy teścik, zdacie test, majster zdał, 74 punkty na 74 <laughs> z partyzanta, ile tam miałem, 3-4 dni praktycznie. No, od razu ze starostwa leciałem zapisać się na egzamin, nie ma co czekać.
Powiem, bardzo dużo szczęścia miałeś, bardzo dużo naprawdę.
Słuchaj, to nie szczęście, tylko już praktyka, lata, czy... <laughs> Nie urodziłem się wczoraj, nie?
Ale przyznaj, że sam byłeś zaskoczony.
Tak, wiesz co, byłem zaskoczony tym, że zdałem, to na pewno dwa pytania niektóre, bo wiesz, no oprócz tego masz wszystkie takie same pytania jak na kategorię B i do tego dochodzi kilka pytań odnośnie motocykla, nie? I to te, wiesz, odnośnie motocykla stricte to no, radziłbym, kurde, troszeczkę je wykuć, nie? Bo można się nieźle przejechać na tych badaniach.
Przyjechać.
Bodajże jest 12 takich specyficznych pytań.
A czy są jakieś podchwytliwe pytania? Na jakieś trafiłeś takie?
Wiesz, podchwytliwe, no kurczę, wiesz, kwestia omijania czy wymijania, nie wiem jak to masz, zdawałem egzamin, ale nie umiem się wysłowić. Omijania czy wymijania rowerzystów, zachowanie odległości w zależności na jakiej drodze jesteś, nie?
No tak.
Czy ciągnięcie, wiesz, tam przyczepki tego gosza z boku, czy jazda z dziećmi i tak dalej. No jest tam parę takich, wiesz, knyfów, ale wszystko do ogarnięcia, nie? No i co, zdacie ten krótszy egzamin i wtedy możecie się dopiero zapisać na kursy na jazdę, bo inaczej egzaminator, gość, który będzie was uczył jeździć motocyklem po placu i tak dalej, bez wcześniejszego zdania testów teoretycznych, nie dopuści was w ogóle do motocykla, nie? Tak by to wyglądało. Także cóż, no, ja już jestem po pierwszych jazdach. Fajny motorek, muszę wam powiedzieć, Yamaha MT-7. Ty jeszcze nie widziałeś, jutro zobaczysz, bo pojedziesz ze mną.
Jutro się przyjedziemy, może zrobimy coś, nakręcimy do tego.
No. No, zobaczymy coś tam, wiesz, może jakąś krótką stawkę się zrobi, <clears throat> ale naprawdę, kurczę, fajny motorek, nie? Fajnie, fajnie się nim manewruje. Bałem się ósemki. Bałem się, mówię, kurde, rowerem nie zrobił ósemki, tak mi się wydawało, a wsiadłem na ten motorek, ci powiem, ze spokojem, nie? Tylko kwestia operowania sprzęgłem, nie? Nic gazu nie dajesz, sprzęgiełko i pykasz jak chcesz, nie? Także no cóż, no zobaczymy, co to będzie i... Aha, no i teraz widzisz, no tu powiedzmy mamy te 3000 zł, oczywiście jeśli zdasz egzaminy za pierwszym razem, tak? Jak nie, to wiadomo, poprawki, znowu kolejne koszty, kurczę, dojazdu.
No tak.
Tutaj jeszcze jedna uwaga, jak zdać egzamin teoretyczny, to on jest bezterminowy, czyli możesz praktycznie zdać za 10 lat na przykład, nie?
To nie wiedziałem.
Tak to teraz wygląda, no ale lepiej, wiesz, iść już za ciosem i zrobić do końca, nie?
I za ciosem.
No i do tego jeszcze teraz dochodzi strój, bo no nie dopuszczą Ciebie do egzaminu praktycznego w jakichś tam trampkach czy kurde w sandałach, nie? Najlepiej niech to będą nie jakieś tam buty motocyklowe, tylko na płaskim, płaskie buty, ale żeby gdzieś tam za kostkę były, tak?
Mhm.
Żeby były usztywnione, rękawice i kask trzeba zabrać. No i pewno jakaś kurtka by się przydała, nie?
Jak wygląda sprawa, jeszcze powiedz, łączności i tutaj teraz i powiedzmy już na egzaminie, nie? Praktycznym.
Tutaj jeśli chodzi o naukę jazdy, jak będziecie się uczyć, wiadomo, że są jazdy też na mieście, tak, o szkołę.
W szkole mówisz jazdy, tak?
Tutaj akurat mój gość, który mnie uczy, prosi mnie, żebym skombinował sobie jakieś słuchawki do telefonu.
Żeby mieć jakąś łączność, tak? On do ciebie będzie dzwonił i na podstawie właśnie tego połączenia on ci będzie mówił, gdzie ty masz tam sobie jechać, nie? Tutaj akurat ciężko z takimi słuchawkami, jak ktoś ma gdzieś tam nowszego Samsunga, wiadomo, tych słuchawek już nie podepnie, bo nie ma takiego złącza, tylko jest gdzieś tam na Bluetooth. A szczerze mówiąc, polecałbym interkom kupić sobie. Teraz najtańszy interkom kupić w granicach tam 100 zł. A jak ktoś chce tam lepszy, to może kupić sobie lepszy i to mi się wydaje jest najlepsze rozwiązanie. Wpinasz w kask, nie bawisz się z niczym, łączysz się z gościem, cyk i jedziesz. Oprócz tego wiadomo, to ma jakieś tam plusy, muzyczki sobie możesz słuchać, czy tam radia, tak? Nie wiem, czy akurat radio jest zalecane słuchanie, czy muzyki podczas jazdy motocyklem?
To zależy.
Zależy, nie? Zależy właśnie.
A na egzaminie już, powiedz.
Na egzaminie to wtedy, z tego co wiem, dostajesz, oni tobie dokładają swój jakiś tam interkom, ale działa tylko w jedną stronę, czyli egzaminator mówi tobie, gdzie ty masz jechać, ale ty nie możesz do niego...
Nie możesz do niego przeklinać z powrotem.
<laughs> Też nie, ale właśnie on ciebie nie będzie słyszał, bo nie ma tego połączenia zwrotnego, jest tylko w jedną stronę, nie? I też zobacz, tak jak jesteś na egzaminie, to co już mi mówili, zwróć uwagę, jest haczyk, to mówiliśmy ostatnio, nie?
Aha. Właśnie na co zwrócić uwagę jeszcze, bo coś jeszcze było, jakiś haczyk tutaj.
Na przykład jedziecie drogą główną i droga główna kręci w prawo, ale oprócz tego masz jeszcze podrzędną drogę, możesz jechać prosto albo w lewo. I teraz jeśli egzaminator nie to powie, nic nie będzie mówił tobie, gdzie ty masz jechać, to masz jechać prosto, ale nie prosto po głównej, tylko prosto musisz wjechać w tą podrzędną na wprost. Nie? Są takie, wiesz, knyfy, ale oczywiście pewno spotkamy się jeszcze raz, jak już zdam prawo jazdy i opowiem wam, <laughs> jaki był przebieg, czy się udało, czy się nie udało. Nie, zrobimy ten, jak się uda. <laughs> Jak się nie uda, to nie będę nic nam kręcił. <laughs>
Dlaczego? To mogło być bardzo ciekawe.
Słuchaj, tak, ja wiem, no, niektórzy lubią się pośmiać, no, ty już się śmiejesz, bo ty prawko masz, no.
Coś a la wtryski te sprawy.
Ta wtryski, wtryski, zresztą to jest winowajca, czemu robi prawko, nie?
A właśnie, czy te motory są na wtrysku, czy...
Na pompowtryskach ci powiem. <laughs> Także uwaga, trzeba uważać z gazem.
Za to wypiję, za twój egzamin.
Śmiało. No. No i co? I czy będzie trzeba kupić jakiś motor w przyszłości? Odnośnie strojów, tutaj kurde, jak ktoś z Wielkopolski, polecamy sklep Motobanda. Byliśmy razem, fajny sklepik, fajne kurtki, kaski, buty, wszelkie kurcze stroje i inne dodatki nawet do motocykli. Naprawdę fajny sklep i kurtkę, którą akurat wyrwałem, też bardzo tanio, można powiedzieć, no 500 z podwójną podpinką. Gdzieś tam, wiesz, na jakieś zimne tam pierdoły. Kask, na pewno nie kupujcie chińskiego kasku, nie?
No właśnie, a jak cichy jest ten kask?
Wiesz co, muszę ci powiedzieć, no jest w miarę okej. Kiedyś miałem jakiś tam zwykły kask, tam cenowo w granicach chyba 350 zł dałem. To jeszcze stary czas, jak na Aprilii jeździłem.
No to tak nie był za cichy, nie? Nie był jakoś tak dobrze wygłuszony, ale nie wiem, czy też dobrze był dopasowany, bo to jest istotna sprawa, żeby dopasować ten kask. Ja akurat mam tutaj rozmiar mniejszy niż mam obwód głowy. No i ten kask teraz jeszcze się układa, nie, do głowy. Wiadomo, że on nie może latać, nie?
Oczywiście, te gąbki się troszkę, wiadomo, tutaj wyrobią.
No a tak ogólnie, no co tu jeszcze mówić, no kurczę, zobaczymy, mówię. Wstępnie koszty to możecie policzyć sobie śmiało. 3000 oczywiście mówimy bez stroju. Do tego jak macie doliczyć jeszcze sobie jakiś prosty strój, bo tutaj głosy mówią takie, że zanim kupisz motocykl, kup sobie strój na motocykl. Nigdy na odwrót. A można zobaczyć niektórych tak zwane zdrapki jeżdżą, nie? Jak chcesz lecieć na zdrapkę w koszulce, to polecam skuter 50. A też się można odrapać, nie?
Można nawet w japonkach.
<laughs> No można. Można oczywiście w japonkach jeździć. Ale to bezpieczeństwo na miejscu pierwszym mi się wydaje. No, no co, no, jak doliczysz sobie strój, no to spokojnie kolejny ten 1000 zł plus kask, 500, rękawice. No to jest 2000 jeszcze złotych można śmiało sobie doliczyć, nie?
Czyli same oprzyrządowanie plus prawo jazdy to już z 5000.
Tak, no z 5000 złotych się robi, nie? I to jeszcze nie mówimy, wiesz,
W ogóle nie mówimy o motorze, nie?
nie uwzględniamy motocykla, tak, bo też trzeba kupić motocykl, nie?
O kuchnia, ci powiem, że jednak pasja kosztuje, nie?
No pasja jest droga, droga, nie? No ale słuchaj, no mamy już swoje lata i kurczę, wiesz, no trzeba się cieszyć chociaż na stare lata, nie? Przed tą, zanim się położysz w trumnę, to jeszcze trochę pokorzystać.
Oczywiście. Ja już kolegę trzeci rok namawiam, ale się w końcu zmobilizował, także muszę ci pochwalić. Naprawdę
No tak, tak. A w ogóle powiedz <laughs> Virago 535. W ogóle historia tego Virago też jest świetna, nie?
historia tego Virago jest też super, no.
Skąd w ogóle masz ten motocykl, powiedz mi?
Generalnie motocykl został zakupiony od kolegi, który niestety już nie żyje. W każdym bądź razie historia tego motoru, ja go szedłem rejestrować, była taka, że miałem 5 umów po kolejnych i każdy kolejny właściciel w ogóle go nie przerejestrował na siebie.
<laughs> To ładny plik miałeś.
Tak, ale pierwsza umowa była od jakiegoś pana pułkownika z Niemiec, z Ramstein, z bazy amerykańskiej.
O kurczę. Czyli prosto od Goebbelsa.
Prosto, rozumiesz, z Ameryki.
O kurwa. <laughs> Grubo, grubo.
Amerykański pułkownik nim jeździł w Ramstein, w Niemczech.
Ale w ogóle co znajdowało się w sakwach, bo to też <laughs> fajna sprawa, nie? To mówię, nie chcesz mówić, czy nie?
Generalnie ostatni właściciel bardzo zaniedbał ten motocykl i stał jakieś 12 lat w kurniku normalnie i w tych sakwach z tyłu to kury siedziały i wysiadywały jajka normalnie.
W zasadzie to był to wrak motoru.
O kurczę. No ale zobacz, no.
Troszkę udało się odratować, całe szczęście, bo jest naprawdę fajny. No i historia tego motocykla jest bardzo interesująca, także chociażby ze względu na to, nie? I co ciekawe, jest w pełni oryginalny, nawet zawiera oryginalny zestaw części w takim woreczku japoński i znajduje się, to jest 89.
O proszę, kurczę. A który to jest rocznik?
Mhm.
89 rok. No to już lata ma swoje, nie?
Tak, tak.
Co ciekawe, licznik masz w milach, nie? Tak, tak?
Licznik w milach oczywiście też, amerykańskie wersje.
Albo amerykański przecież, amerykańska wersja. No. I też się przejechałeś na tym liczniku, co?
Przejechałem się na tym, gdyż mały zbiornik jest w tym motorze, około 8,5 litra. Zatankowałem do pełna, skasowałem sobie licznik i po 88 zdawało mi się kilometrach motocykl zdechł z braku paliwa i sobie mówię, kurczę, ile to pali? 10 litrów na <laughs> 100 kilometrów. Okazało się, że przejechałem 88, ale mil.
I się paliwko skończyło.
I się paliwo skończyło.
No ale widzisz, takie początki, ale no mówię w tym.
Oczywiście byłem na wycieczce z żoną, także
O, żona pchała?
podwójne, rozumiesz.
<laughs> Podwójna zjeba była. <laughs> No zdarza się.
Ale jakoś udało się wybrnąć z sytuacji.
No zawsze, zawsze wiesz, co chciałem powiedzieć. Bo ty wcześniej jeździłeś, Suzuki miałeś, tak?
Wcześniej na różne motory, ale generalnie ścigacze teraz ten właśnie motocykl.
Też fajny motorek, nie? A co tak sprawiło, że w ogóle akurat na chopera ze ścigacza, bo to jest duży skok przecież, nie? Taki.
Mówię, że okazyjnie była okazja kupić i wyremontować ten motocykl i generalnie miał iść na sprzedaż, ale ci powiem, że tak mi się spodobało jeździć na nim, że zostawiłem dla siebie, nie?
Nie wiem, czy pamiętasz, też miałem, ale 125, nie? Virago.
Też, no byłem z tobą po nim przecież.
Tak, tak, niby fajny, ale kurde, no brakowało już tej mocy, nie?
Brakowało troszkę mocy, nie?
Mocy brakowało, nie wiem, gdzieś tam, kurde, ona maksymalnie chyba 90 km na godzinę jechała. Że się w takim chopperku tam nie chodzi o prędkość, nie?
Bo to chodzi tak bardziej w takich małych pojemnościach o te prędkości spacerowe, nie?
No tak, tak, tak.
Gdzie na wycieczkę, gdzie się nigdzie nie śpieszysz tak naprawdę, no.
No dokładnie. Znaczy, no co, no, kurczę, trzeba robić prawko, szukać motocykla. Będziemy szukać.
Tak, jak zrobisz prawko, to tak naprawdę świat motocykli staje przed tobą otworem, bo do 125 tak naprawdę wybór jest słaby, bo już wszystkie te motocykle tak naprawdę są słabe i wiesz, no
No tak, no to wiesz. Ale generalnie patrzę na motocykl o pojemności 125 cm3, no to one są o wiele droższe od powiedzmy tam 750, tak? Bo...
z tego względu, że nie potrzeba na nich prawo jazdy i to jest jedyny powód, nie?
Tak, tak, tak. No ale no wiesz, od czegoś trzeba zacząć tą przygodę, także mówię, ja już jeździłem na mniejszych, no i czas, żeby zrobić już na konkretny motor, nie?
Tak, tak.
Także co, będziemy szukać. Nie wiem, czy akurat będziemy szukać, no na pewno będzie chopper pierwszy, na 100% będzie chopperek.
Mówisz, że 5 czy 5. Słaby, jak w tej chwili, dobrze się jeździ. Co mówisz? Brakuje mocy?
Powiem Ci tak, jeśli chodzi o mnie, to musiałbym mieć troszkę większy już, z tego względu, że jeździłem już na większych pojemnościach, to jest raz. A dwa, jak dla mnie jest troszkę niski, nie?
Niski.
Miałem jednak długie nogi, no motocykl ważny, żeby dobrać pod siebie, pod wysokość, nie?
To w jaką pojemność będziesz uderzał?
Także no, będę uderzał 750 albo 1100, nie? Ale chciałem się do obydwu jeszcze przymierzyć przed zakupem i po prostu dobrać sobie najlepszą opcję, nie?
No tak, żeby pasował, nie?
Żeby nie była zbyt ciężka albo zbyt wysoka, powiedzmy.
Pewnie pewno. Jak? 0% smakuje? Dobre?
Zero na puszce, ale co w środku to nie wiem.
<laughs> No nie podmieniałem niczego, nie bój się.
<laughs> Pod to prawo jazdy jeszcze raz, za to wypijemy.
<laughs> Może nie, dziękuję. O, także taki jest plan. Trzeba zrobić prawko, w przyszłym roku będziemy jeździć. Będziemy robić trochę kilometrów, nie?
Tak jest.
Już mówiłem wcześniej, pojedziemy do Lichenia. Niekoniecznie pomodlić się, ale <laughs> pojedziemy.
W Licheniu jest pięknie.
Może do ojca Tadeusza zajedziemy, niech prześwięci motory, bo to nigdy nie wiesz.
Tak jest.
Ciekawie, by wziął za święcenie.
Nie, lepiej nie, bo
Co łaska 500. <laughs>
ruda wyjdzie przez... <laughs> Gdzie tu słoną wodą się zwariowałeś?
Na te chromy.
A te chromy.
No poszł won.
<laughs> Zaraz WD-40. No dobrze. No co.
Spoko. Dobra, no to co? Trzymaj tak kciuki, my spadamy dalej. Odchamić się, odstresować. Kolejny film. Jak zdam prawko, o ile zdam.
Chyba że na jutro coś jeszcze tam sobie dokręcimy, nie?
No zobaczymy, no bo ja już generalnie do pracy będę uciekał w środę, nie? W środę wieczorem już mykam, kurde, nie chce mi się szczerze mówiąc jechać. Tak te 3 tygodnie fajne minęły. Trochę nad morzem byliśmy, kurczę, nie? Trochę ten.
Ja wypocząłem, nie wiem jak ty.
No ja też wypocząłem, nie powiem, że nie, ale fajnie było, nie? Tak, to jeszcze pojedziemy w jedno miejsce. Pokażę wam atrakcję turystyczną. Słucham? Tak, jako ciekawostkę, no. No to byłeś, no zobaczymy, co tam jest. Polmeister, maszynę. Patrzę, bateria w tym GoPro też. Idzie człowieku szybciej niż kurde papier toaletowy w chacie, wiesz? 50% zostało. Odpal maszynkę.
Jak szwajcarski zegarek.
Mówisz? Proszę. Ładnie pyk. Nie przypali się tutaj nic? Nie ma szans. Jechał z tyłu i wrócę do chaty z wypaloną nogą. <laughs> Dobra, lecimy.
Kiedy to otwarli tu?
Jakiś miesiąc temu.
Miesiąc temu?
Mhm.
Patrz, rowerem tu może... Aha, bo tu przejeżdżasz na drugą stronę, tak?
Tak.
No, widziałeś?
Po lewej stronie.
No to nie wiedziałem tego. I to jest...
Jest dosyć wysoko, nie?
No właśnie, jestem ciekaw, jak wysoko jest. Do góry to pewno tak samo wysoko jak, kurde, z platformy z steku, kuźwa. Skakać do morza.
Przyjechali.
Nie? Co, idziemy do góry?
Możemy. Masz na tyle kondycji?
To się okaże. A wchodziłem po schodach też na taką górę. Regulamin.
Mhm.
Patrz, patrz, czy ktoś mu kasków nie zapierdolił. <laughs> Bo tak szybko nie zejdziesz.
Nie, to jeszcze tyle oczu, że... Zresztą tu jest pełno kamer, wiesz?
Tak?
Pewnie.
A są, rzeczywiście, no nie zauważyłem.
Nawet jak chodzimy, to mijamy kolejne. Myślę, że na takim obiekcie już muszą być, nie?
Ona jakoś ma nazwę, ta kładka tu?
Kładka nad Wartą.
Kładka nad Wartą.
Jeszcze z 7 takich poziomów.
I zawał serca. A tam gdzieś na drugą stronę można przejechać, nie?
Tak.
Czy nie jesteśmy na samej górze?
Ale solidne wykonanie, co mówisz? Czujesz się bezpieczny, czy tak?
Nie, no spoko, nie? Ładnie.
Puszczę się na Olkę, wyjazd i tak dalej. Idź w drugą stronę. Trzymaj się.
To też nie chcę twarzy, wiesz. Czy ktoś doczepił prawa <laughs> autorskie.
Jest dobre ćwiczenie na cardio.
Mhm. Tak, rzucę fajki, to przyjdę tutaj biegać.
I jesteśmy.
Spoko, nie?
Na widok, nie?
Czy może zobaczyć, co ma sąsiad w ogródku.
Widać. Solarnie w Karolinie.
Są to jakieś ryby?
Mhm. Solidnie, nie?
Nie, no ładnie, ładnie. <clears throat> Fajny zachód słońca stąd mógłby być, nie?
Na pewno. No tam w zasadzie jakby doszedł, to po tej linii jednej do najbliższej mógłby się zsunąć na samym dole. Po paru piwach zakład może pójść.
Po paru piwach, tak? Po jednym szybkim mówisz? No niby fajnie. <laughs>
Niby solidny, ale
Ale się trzęsie, widzę.
z dystansu nie.
No nie.
To jest okej, wiesz.
Są kaski?
Strasznie.
Są. Nie zajumali. Dobra, to kończymy tą eskapadę, nie?
Tak jest.
Idziemy do domu się zrelaksować. Tu jest kiedyś... Jest jeszcze chyba, nie? Ten ośrodek dla niewidomych i tak dalej, nie?
Pomijaliśmy go po lewej stronie.
I mnie tam kiedyś zaprosiła znajoma, żeby z uczniami trochę pogotować.
Ach tak.
No, to byliśmy, zrobiliśmy ten indyka pieczonego. Typowo angielski taki obiad, nie?
Mhm.
Roast. Ci powiem fajnie, nie? Niby, ta, znaczy nie, tam, bo tam jeszcze troszeczkę tam upośledzone dzieci i tak dalej, nie?
Ale z tymi niewidomymi dziećmi? Aha.
No i z nimi tam gotowałem, także powiem ci, że fajnie, nie? Kumate dzieciaki, kumate.
Pewnie.
Tak, ci powiem charytatywnie.
Charytatywnie.
No, filmy były, ale kurde. Kobieta się przyznała kiedyś.
Taka
Hard reset, kurwa. I stary kanał poszedł.
fajna przystań tutaj. Możesz dobić jak największą łodzią, widzisz? Bo normalnie to jak byś dopłynął do brzegu, jak tu kamienie takie wszędzie, nie?
Kajakiem.
Nie, no wszystkim, nie?
Fajnie, dobrze, że zrobili coś takiego, wiesz. I akurat, zobacz, przejście fajne i tu jeszcze można wejść sobie do góry.
Pewnie.
Zdjęcie małżeńskie zrobić.
Myślałem, że na upartego motorem byś tu sobie też szybko pyknął delikatnie.
Tu na drugą stronę.
Tak. Myślę, że chyba nie byłoby jakiegoś dużego oburzenia.
No ale wiesz, tu kamery to nigdy nie wiadomo, czy tam czasami na drugi dzień 500 do chaty nie przyjdzie, nie?
Trudno powiedzieć.
I parę punktów.
Zawsze się może jakiś liść przykleić do tablicy przecież.
<laughs> No.
Jak to się mówi, Natura 2000.
Tak jest. <laughs> Dobra. Jedziemy do domu. Arrivederci.